Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dziś przychodzę do Was z filmem roślinnym. Wiem, że wiele z Was na taki film czeka i tak sobie pomyślałam, że chciałabym w końcu podsumować ten rok pod względem mojej domowej dżungli. Dużo się w tym roku zadziało. Dzisiaj Wam opowiem o moich zakupach tegorocznych, ale też o sukcesach, o porażkach, co się w tym roku w mojej dżungli zadziało. Muszę zacząć od tego, że ten rok był w ogóle przełomowym. W lutym nagrałam Wam pierwszy raz kolekcję moich roślin i dostałam od Was takie komentarze, że kurczę, nie było widać wcześniej na filmach, że tych roślin tyle jest. I powiem Wam, że ja też się nie spodziewałam, że jest ich tak sporo. Dzisiaj starałam się zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby całą moją kolekcję zmieścić i tutaj po prostu tych roślin jest za mną naprawdę bardzo, bardzo dużo. Obok są też rozłożone dwa krzesła, na których stoją większe okazy. Natomiast no nie oszukujmy się, nie mam jak usiąść, żebyście widzieli całą tą moją kolekcję. Nie jest ona może jakoś bardzo duża, bo roślin mam około 50. Trochę roślin w tym roku przybyło, ale też miałam właśnie trochę wpadek, trochę porażek i kilka roślin udało mi się uśmiercić, więc o tym Wam postaram się w tym filmie opowiedzieć. A ten rok był przełomowy z tego względu, że mimo że już od kilku lat rośliny w swojej kolekcji miałam, to jakoś tak nigdy nie pomyślałam o tym, żeby nagrać dla Was właśnie film na ich temat, że kogoś to w ogóle może zainteresować. Sama też nie czułam jakoś takiej olbrzymiej pasji do tego, żeby się tymi roślinami zajmować. Po prostu miałam, lubiłam je, ale wiecie, jakoś tak nie przywiązywałam do tego zbyt dużej wagi. Natomiast w lutym właśnie jak nagrałam ten pierwszy odcinek i tak Wam on się spodobał, dostałam od Was bardzo wiele pozytywnych komentarzy i potem regularnie zaczęłam Wam pokazywać właśnie moją domową dżunglę, zmiany, jakie w niej zachodzą, i te pozytywne, i te negatywne, bo takie też się zdarzają. Wasze właśnie reakcje sprawiły, że postanowiłam, że będę te filmy kontynuować, że będę je dalej nagrywać, bo sprawia mi to olbrzymią radość. Wy lubicie patrzeć, co się właśnie zadziało, więc pomyślałam sobie, że dzisiaj sobie podsumujemy ten rok. Więc ten rok zdecydowanie był takim moim odkryciem mojej miłości do roślin, mimo że je wcześniej właśnie miałam, to tak jak mówiłam, jakoś nie przywiązywałam wagi do tego, że to może być hobby, że to może być coś, co może mi sprawiać olbrzymią przyjemność, czemu będę poświęcać sporo czasu, bo nie oszukujmy się, mając tak wiele roślin, rzeczywiście w tygodniu troszeczkę czasu muszę na nie poświęcać. Natomiast mówiłam Wam też jakiś czas temu w filmie dla początkujących, jak wybierać rośliny, że warto się skupić na tym, jaki prowadzicie tryb życia, wybierając daną roślinę. Więc jak możecie zobaczyć po mojej kolekcji, to tutaj jest bardzo wiele roślin, które nie potrzebują jakiejś specjalnej pielęgnacji. Ja jestem największą fanką sukulentów i możecie zobaczyć ten cały przód, to są sukulenty z Ikea. Mam tu też kaktusy, ten jest akurat z Obi, natomiast te z tyłu Dwa duże, one są też z IKEA, więc staram się stawiać na takie rośliny, które wiem, że po prostu przy moim trybie życia przeżyją. Ja może nie wyjeżdżam bardzo często, natomiast jak już wyjeżdżam, to na długo, mniej więcej 3 tygodnie. I są takie rośliny, które po prostu tych 3 tygodni bez pielęgnacji, bez, wiecie, regularnego dawania im wody by nie przeżyły, więc staram się właśnie stawiać na takie, które tej wody nie potrzebują zbyt wiele. Pozostałe dostają ode mnie kule nawadniające, co się u mnie świetnie sprawdza. Też o tych kulach w tym roku Wam wielokrotnie opowiadałam, bo też zdarzyło mi się w tym roku chyba 2 razy wyjechać i właśnie wsadzałam kule nawadniające do moich roślin. To jest super odkrycie. Ja je chyba kupiłam w tamtym roku w ogóle, tak mi się wydaje, przed którymś z urlopów. I właśnie od tego czasu naprawdę nie wyobrażam sobie urlopu bez tych kul, bo wiem, że jak je napełnię, to większość moich roślin przeżyje, choć nie wszystkie. I właśnie jeśli chodzi o roślinę, która ma problemy, żeby teraz po ostatnim urlopie we wrześniu dojść do siebie, jest to moja kalatea, która stoi tutaj. Ona może się wydawać, że jest super ładna. Pozwolicie, że nie będę wyciągać, bo byłby mały problem, bo tych roślin jest tu za dużo. Natomiast kalatea była bujna, natomiast właśnie od czasu urlopu niestety nie umie się pozbierać i mam wrażenie, że jest dosyć mocno nadal przesuszona. Co jakiś czas obcinam suche liście, ale też widzę, że na tych, które są piękne, bujne, końcówki są przesuszone. Mimo że ją teraz właśnie już od powrotu podlewam regularnie, tak jak to robiłam wcześniej, to ona po prostu nie chce dojść do siebie. A problem był taki, że ja właśnie nie miałam wystarczającej ilości kul nawadniających i po prostu rośliny, które na co dzień stoją na keramzycie, właśnie też tak ustawiłam na czas urlopu. Wzięłam malutki basenik mojego syna, napełniłam go wodą, wysypałam go keramzytem i właśnie chyba 3 czy 4 rośliny w ten sposób stały. No i wszystkie przeżyły oprócz właśnie kalatei, która się bardzo mocno zwinęła, każdy liść po prostu był jak trąbka. No i od tego momentu właśnie mam z nią problemy. I to jest roślina właśnie, której teraz nie za bardzo potrafię dogodzić. W ogóle jeżeli zobaczycie moją kolekcję, to no nie mogę powiedzieć, że nie mam ręki do roślin. Natomiast są takie, z którymi sobie po prostu nie radzę. Dzisiaj na przykład odkryłam, że moja maranta, jedna jej sadzonka nie była dobrze ukorzeniona i po prostu została mi w ręce. Więc postaram się ją po prostu sama ukorzenić. Więc moja maranta, która jest tutaj, też ma obecnie tylko tutaj w doniczce dwie sadzonki i nie wygląda zbyt korzystnie. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ona jest tutaj w tym miejscu. Więc z marantą, jak wcześniej nie miałam z nią problemu, nie wiem, jak ta sadzonka się trzymała w tej ziemi, bo dzisiaj, tak jak mówię, wyciągnęłam ją i ona w ogóle nie miała praktycznie korzeni, więc przestałyśmy się lubić z marantą, ale mam nadzieję, że to będzie chwilowe, że uda mi się to, co z niej zostało, właśnie doprowadzić do stanu jakiegokolwiek i że po prostu będzie wyglądać tak jak wcześniej. Bo jak ją kupiłam, ona wypuściła mi chyba 5 czy 6 nowych listków i właśnie się Chwaliłam w jednym z filmów, że chyba ma się u mnie dobrze, natomiast potem zaczęła marnieć i nie dość, że zżółkły jej 3 liście, to właśnie dzisiaj wyciągnęłam całą jedną sadzonkę, praktycznie nieukorzenioną, więc nie wiem, o co chodzi, będę ją obserwować. No i będę Wam dawać znać w filmach o moich właśnie roślinnych zmianach. Natomiast maranta to jest chyba jednak ta z roślin, do których pielegnacji ja się po prostu chyba za bardzo nie nadaję. Za to, z czego jestem bardzo zadowolona, to z mojego starca. To była roślina, której miałam nie kupować, ale jedna z Was mi napisała: kup malutką sadzonkę XS i zobaczysz, jak po prostu u Ciebie się ona będzie mieć. I powiem Wam, że to był strzał w dziesiątkę, bo mój starzec po prostu rośnie jak szalony. Tutaj ma pełno nowych, widzicie, pędów, więc robi się tutaj w środku bardzo, bardzo gęsty. Natomiast te, które były długie, one się wydłużają jeszcze bardziej. Więc naprawdę dziękuję tej z Was, która mi napisała, żebym spróbowała, żebym się przekonała, szczególnie, że ja tego starca zamawiałam na stronie Zielony Parapet i on nie był jakoś drogi. Wydaje mi się, że koło 15 zł, może 12, nie pamiętam dokładnie, ale cena na pewno nie była większa niż 20 zł. Więc cieszę się, że zaryzykowałam. On wisi teraz w jadalni, teoretycznie będzie w tym pokoju. Jak będziemy tutaj zamiast pokoju syna mieć naszą sypialnię, to tutaj właśnie na tej ścianie przede mną chciałabym właśnie powiesić moje rośliny, bo kupiłam sobie na Allegro, jak widzicie, w tym roku takie po prostu makramy i się doniczki wsadza właśnie do nich do środka. Nie wiem, czy ona się dobrze prezentuje, bo jest dosyć mała, ale też zdaję sobie sprawę, że jeżeli ten starzec będzie ładnie rosnąć, no to kiedyś go będę musiała i tak przesadzić, wsadzić do większej doniczki i automatycznie do większej osłonki, więc ona też się będzie tutaj inaczej, myślę, w tej makramie prezentować. Więc starzec to jest roślina, z której jestem bardzo w tym roku dumna. Cieszę się, że ją kupiłam i cieszę się, że ma się u mnie dobrze. Miałam w tym roku też nie za dobre przygody z bluszczami. Jak mam bluszcze chyba najdłużej w swoim domu. Tutaj jest bluszcz kanaryjski i za nim stoi pospolity, też nie za bardzo go będziecie widzieć. Rosły mi przepięknie do momentu, kiedy nie postanowiłam być jeszcze bardziej czuła dla nich, nazwijmy to tak. Podlewałam je mniej więcej raz w tygodniu, tydzień i jeden dzień, tydzień i 2 dni, coś takiego. Natomiast potem stwierdziłam, że boję się, że jednak któregoś dnia je przeleję i spróbuję podlewać je co półtora tygodnia. No i miałam właśnie 2 jeszcze, albo 3 kanaryjskie, chyba jeszcze 2 i oba właśnie ususzyłam, bo po prostu podlewałam je zbyt rzadko.
Natomiast jak już to zrobiłam, to potem stwierdziłam, że ten, który mam pospolity, no to nie chcę go znowu ususzyć. No i znowu było na odwrót, że go przelałam, więc z moich trzech kanaryjskich, które miałam, został tylko jeden i ten, który jest z tyłu, właśnie pospolity, to jest całkowicie nowy nabytek, w sensie on już jest ze mną może z pół roku, może kilka miesięcy, nie pamiętam dokładnie, kiedy go kupiłam. Natomiast tego poprzedniego nie udało mi się odratować, mimo że pobierałam sadzonki, to wszystko po prostu zdechło. Jeżeli już jesteśmy przy sadzonkach, to w tym roku zdecydowanie zaczęłam eksperymentować i stwierdziłam, że po co mam tylko rośliny kupować, skoro je mogę sama sobie rozmnożyć. I tak też się w tym roku stało. Z mojego jednego właśnie starego bluszczu kanaryjskiego pobrałam sobie sadzonki, jak widzicie przepięknie one rosną, czekają na wsadzenie do ziemi. Nie wiem, kiedy to <laughs> nastąpi, bo już tak naprawdę kilka miesięcy temu powinnam to zrobić, a tak naprawdę nie zrobiłam tego, więc no kiedyś na pewno się za to zabiorę. Tutaj jest kalanchoe, które też się miało dobrze i całkiem fajnie wygląda, ale zauważyłam, że tu coś co jakiś czas mu zaczyna więdnąć i żółknąć, więc muszę się też mu przypatrzeć. W ogóle też go muszę wsadzić do ziemi i zauważyłam, że muszę często wymieniać w nim wodę, bo ona się od tych właśnie żółtych liści, które gdzieś tam opadają, brązowieją, później robi właśnie taka niezaładna, więc żeby tutaj się nic po prostu tej roślinie nie stało, muszę bardzo często wymieniać właśnie wodę. I ostatnia sadzonka, która jest po prostu najpiękniejsza, to moje epipremnum. Ono stoi, roślina, z której pobierałam właśnie te sadzonki, stoi tutaj za mną, tylko czekajcie, próbuję utrzymać kalanchoe, żeby nie spadło. Tutaj to duże epipremnum, z niego właśnie pobierałam sadzonki, one się przepięknie ukorzeniły. Na początku miałam w dwóch szklankach je, natomiast potem jak się już ukorzeniły, zebrałam je wszystkie. No i prezentują się w ten sposób. Też będę wkładać to epipremnum do ziemi i się zastanawiam właśnie, czy nie pociągnę tego epipremnum tutaj, jak będą szafy postawione na tej ścianie, czy nie pójdzie właśnie do sypialni syna, która będzie w pokoju obok. Zastanawiam się, co z nim zrobię. Na razie stoi sobie w kuchni, wysoko na meblu. Ma tam dosyć fajne nasłonecznienie, przez to też jest dosyć, myślę, dobrze wybarwione właśnie. No, ładne te białe plamy. Natomiast myślę, że jak go już włożę do ziemi, to pójdzie do bardziej po prostu zacienionego miejsca. Więc zdecydowanie się cieszę, że się przekonałam właśnie, żeby próbować swoje rośliny rozmnażać. Eksperymentuję właśnie, jak widzicie, z bluszczem, z tym kalanchoem i epipremnum. Teraz będę eksperymentować jeszcze właśnie z marantą. I ostatnio we vlogmasie Wam opowiadałam, że niestety Ale zmieniłam mojej kawie arabskiej miejsce. No i niestety zapomniałam, że jej zmieniłam miejsce i ona po prostu tak sobie stała, stała, aż się prawie całkowicie ususzyła. Ona tu wygląda kiepsko, naprawdę kiepsko. Ten liść jest całkowicie do usunięcia. Tutaj te takie, no też nie wyglądają zbyt korzystnie, więc mam już nowy egzemplarz. Nawet nie wiem, gdzie on stoi. Gdzieś jest, a tutaj jest z tyłu schowana nowa kawa arabska, którą Wam też właśnie we vlogmasie pokazywałam. Natomiast jeśli chodzi o tą, będę próbować właśnie coś z niej jeszcze wykrzesać, bo no nie jest tragicznie, ale mogłoby być o wiele lepiej. Zresztą było, no gdybym jej po prostu nie przesuszyła. To jest tylko i wyłącznie moja wina. Więc jak widzicie, staram się Wam pokazać to, że ten rok i był bardzo, bardzo pozytywny, ale też zdarzają się takie przypadki, kiedy człowiek chce dobrze, a nie wyjdzie. Czasami jest tak, że naprawdę próbujemy roślinie dogodzić, a jednak coś jej nie pasuje i choćbyśmy nie wiadomo co robili, to ona po prostu nie chce z nami współpracować, nie chce rosnąć więdnie i tak dalej. Jestem bardzo zadowolona, dostaję bardzo od Was dużo wiadomości, jeżeli chodzi o monsterę. Nie widzicie chyba jej. Tutaj za moim skrzydłokwiatem stoi właśnie moja monstera. I jeśli chodzi o nią, też już o niej Wam wspominałam, że ona jest po prostu obcięta, ukorzeniona, stoi w ziemi, i stoi w wodzie i za niedługo właśnie będę ją przenosić do ziemi. To jest monstera, która już teraz była ze mną chyba drugi rok, no i właśnie była taka bardzo, bardzo rozłożysta, że stwierdziłam, że ją poprzycinam, bo ja też, mimo że mam spore mieszkanie, to do samego przechowywania roślin nie mam aż tak dużo miejsca, więc stwierdziłam po prostu, że ją poprzycinam i to był naprawdę strzał w dziesiątkę. W tym roku też zrobiłam bardzo duże zakupy na stronie Zielony Parapet i możecie zobaczyć, że tutaj po prostu jest szaleństwo, jeśli chodzi o moje syngonium, przepięknie rośnie. Nie mam ręki niestety do Dieffenbachii, która jest tutaj, kupiona na zielonym parapecie. Na początku było ok, a teraz żółknie po prostu na potęgę. Tak naprawdę 2-3 liście w tygodniu po prostu usuwam, które są żółte. Straciłam na chwilę głos. Jedna z Was jakiś czas temu polecała mi macerat z czosnku i rzeczywiście kilka razy opryskiwałam tą moją Dieffenbachię i było chwilowo lepiej, ale nie wiem, czy to nie była po prostu kwestia przypadku, bo sytuacja z żółknięciem liści i to naprawdę takim bardzo mocnym powróciła. Wiem, że może się tak zdarzyć, że to jest normalne, że liście żółkną, natomiast w jej przypadku to już jest, myślę, że nadmierne. Zbyt wiele liści w jednym tygodniu po prostu robi się żółtych, więc coś jej znowu nie pasuje, więc cały czas szukam po prostu idealnego złotego środka. Zobaczymy, <laughs> czy w przyszłym roku mi się uda coś z nią zrobić. Jestem też wielką fanką Sansevierii. Tutaj z tyłu są dwa zakupy, no już jakiś czas temu poczynione, natomiast ostatnio też Wam pokazywałam we Vlogmasie, że kupiłam sobie takie i tutaj mam jeszcze jedną Taką. I to są naprawdę rośliny żelazne. Ja nagrałam też na moim kanale dwa filmy właśnie o roślinach, które ciężko jest uśmiercić. Chociaż po Waszych komentarzach też właśnie sądzę, że mimo że coś się wydaje być bardzo łatwe w pielęgnacji, to czasami my zawalimy, my nie zwrócimy na coś uwagę i rzeczywiście jesteśmy w stanie tą roślinę uśmiercić. Bardzo często dostaję od Was komentarze, że przelałyście jakąś roślinę, na przykład sukulentę albo kaktusy. No właśnie, myślę, że najlepiej jest podlewać niewiele, bo zawsze możecie tej wody dodać, jeżeli zobaczycie, że roślina tego potrzebuje, niż właśnie przelać, bo po przelaniu bardzo ciężko jest roślinę później odratować. Więc to by było chyba na tyle. Bardzo dobrze rośliny, większość z tych roślin znacie z poprzedniego odcinka, który się pojawił właśnie w lutym. Chciałam Wam tylko tutaj opowiedzieć o tych zmianach, które zaszły, o tych roślinach, które kupiłam. Bardzo jestem też dumna i wiele komentarzy pozytywnych od Was dostaję a propos mojej monstery Manki, która stoi z tyłu i nie za bardzo ją widać, ale jest naprawdę bardzo bujna i cieszę się właśnie, że tak Wam się podoba. Mam tylko nadzieję, że będzie się mieć ok, bo zmieniłam jej miejsce i muszę teraz po prostu obserwować, jak zareaguje, czy te nowe jej miejsce przypadnie jej do gustu. Dajcie znać, jaki ten rok był dla Was i dla Waszych roślin. Czy było więcej sukcesów, czy więcej porażek. U mnie myślę, że było więcej sukcesów, natomiast porażek też było całkiem sporo. Trochę roślin właśnie, między innymi te moje bluszcze udało mi się uśmiercić. Chyba też po drodze pojawił się jakiś sukulent. No i niestety zdecydowanie był przelany. Ja nie ukrywam, ja mam zdecydowanie ciężką rękę do podlewania roślin, więc muszę bardzo na to uważać. Na przyszły rok, jeśli chodzi o plany roślinne, mam kilka roślin, które chciałabym kupić. Ostatnio byłam w IKEA i po prostu trzęsłam się nad różnymi, szczególnie że kupiliśmy nowy regał do pokoju syna, no i nie chciałabym, żeby stał pusty, więc na pewno w przyszłym roku jakieś zakupy roślinne się pojawią. Natomiast zastanawiam się też nad zakupem higrometru. Wiele z Was mi właśnie na ten temat pisało, bo ja Wam mówiłam, że ja raczej stawiam na intuicję, raczej wolę wymacać, wiecie, paluchem. Nie zawsze jest to dobre, bo często właśnie ziemia jest u góry przesuszona, a wewnątrz jest jeszcze dosyć wilgotno, więc taki higrometr myślę, że to by była fajna sprawa. Natomiast ja jestem zdecydowanie z tych osób, która polega właśnie na swojej intuicji, która obserwuje rośliny i po prostu się boję, że użyłabym go kilka razy, a potem po prostu leżałby bezsensownie, nieużywany. Więc jeżeli macie higrometr i bardzo dobrze Wam się sprawdza, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, może się przekonam. Tak jak mówię, nie chciałabym kupować jakiegoś zbędnego gadżetu. Jeżeli chodzi o jakieś inne plany roślinne, to nie mam. Może właśnie małe zakupy, może jakiś gadżet roślinny. Natomiast oprócz tego higrometru nie mam jakichś sprecyzowanych planów, więc myślę, że przekonamy się, co przyniesie przyszły rok. Mam nadzieję, że będziecie ze mną w kolejnych odcinkach, gdzie będę Wam opowiadać właśnie o moich sukcesach i porażkach, o tym, co się zmieniło w mojej domowej dżungli.
Na ten rok wygląda ona w ten sposób. O, czekajcie, żeby była ostrość. O, wygląda w ten sposób. Tutaj mamy Zamiokulkasa, Epipremnum i z mojej drugiej strony jest właśnie ukryty skrzydłokwiat i Monstera. O, ale musiałam tak usiąść, żeby było, wiecie, w miarę wszystko widać i żeby mnie było też dobrze słychać. Mam nadzieję, że mi się to udało. Jeżeli ten film Wam się spodobał, dajcie kciuki do góry, piszcie koniecznie w komentarzach właśnie, jaki ten rok był dla Was, jakie poczyniliście zakupy roślinne, co udało Wam się, nie wiem, przepięknie rozmnożyć, co u Was pięknie rośnie, a co udało Wam się uśmiercić. Jestem bardzo ciekawa, czy u mnie było podobnie jak u Was. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam. Buziaki, pa pa.